Witam, jestem DranZath. Seria się będzie nazywała Minecraft z serii DranZatha albo coś takiego. Tak, będę robił piramidę. Nie wiem, czy to wspominałem w poprzednich odcinkach, ale chyba nie. Tak. Tu zrobię piramidę. Akurat był od razu piasek koło naszej, koło naszej wioski. Hmm, tylko by trzeba było wyrównać teren. Eee, tak. Wielko ta piramida jeszcze nie wiem, jak ona ma być. Na razie myślę, żeby na przykład wypróbować jakieś rozmiary, ale może padnę na ślepo, na przykład mój kolega mi padł sto klocków na sto, ale to chyba już będzie za duże. Ja spróbował z pięćdziesiąt klocków, ale w sumie nie wiem, czy to tyle piasku jest. Ale nie, pięćdziesiąt klocków by było dobre. Tylko wyrównywanie terenu. Nie, chyba będę robił cięcie przy tym wyrównaniu. No. Ja jeszcze trochę skopię i zobaczymy. No. A tak. W opisie zawsze będę pisać, co zrobiłem już. No, za każdym razem zrobię taką listę. No, zobacz, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. A i oczywiście będę też pisać planowane. Oczywiście tam jakiś dom, na przykład nazwa. No, na przykład planowane, że zrobię dom. Tym prawdziwy z reala, zrobię go e, normalnie w Minecrafcie, no. Taki, tak sobie to z-, wymyśliłem. Wiecie, mam taki domek z cegły, no to będę cegły potrzebował. E, dach blaszany to nie wiem jeszcze z czego, na serio. Co zrobię? Może jakąś wełna czerwoną, może, no nie wiem. Się zobaczy. To dopiero będzie planowanie przy kolejnym odcinku. Myślimy o piramidzie na razie. A tak, w piramidzie będą pułapki. O, glina. Ładne coś to ścina. Będzie glina, a tu woda, to trzeba zakryć. No to ja, to ja, ja wyrównam teren. Pomierzę to. Ile tego będzie? pięćdziesiąt klocków, tak minimum, żeby na pułapki weszło. No to cięcie. No jestem znowu po cięciu. Jak się zauważyli, Było ciemno. To nie wiem, co się stało, ale coś mi się ze słońcem zbugowało i było na pół noc, pół słońce, że ani nie zachodziło, ani nie wschodziło. No nie wiem, co się stało. Resetowałem komputer. Poszedłem gdzieś, pobiegałem i się włączyło, wszystko już chyba normalnie działa. Dobra. To już zrobiłem. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tak. To by pasowało. Tak. Tu zrobiłem wejście, chyba z tej strony. Tak, z tej strony wejście. Z połowa klocka sandstone. Tak się go robi. A, trzeba mieć trzy wolne pola. Ciuch, ciuch, ciuch. I sandstone slab. No, na razie chyba nie będę robił. Potem się zrobi. I takie klocuszki, połowa fajnie się wchodzi. No i takie schodki do piramidy. Tam nie wiem, ileś tam pięć pól do przodu, potem będzie w boki. W lewo, do góry takie korytarze zrobię cienkie. To się jakoś wymyśli, pułapki się zrobi. Na przykład pięć korytarzy będzie na przykład w lewo, tu będzie zakręt, prosto, w, normalnie i prawo, w lewo, takie różne zakręty i tam na przykład w jednej będzie pułapka, w drugiej będzie, nie wiem, przepaść. Też no w sumie też to pułapka, ale nie o to chodzi, że pułapka na przykład wpadniesz do lawy, nie? Będzie ten dom obraz, nie, jeszcze nie obraz. E, dom na przykład tak. E, schód? Nie, nie, nie. Nie, to, to się zobaczy. Tak, dobra. To my spróbujemy to robić. A my to musimy robić. Zaraz to sprawdzę. E, może tak? Nie, nie, czekaj zaraz. Piasku w ogóle nie mam, ale dobra. Nie no dobra, tak może być. Wejście. No, połowa schodki, no i to tak będzie wyglądało. Dobra, najpierw robiłem kopułę. Jak braknie torczu, to się zdobędzie torczy i tyle. Kopuła, dobra. Niepotrzebne. Już jest. Znaczy pochodnia ten, no. Niekiedy go dam po angielsku, niekiedy po polsku, ale to tak to już bywa. Dobra. To jest utwardzony piasek. No nie, to sam stone, no. Stone sam. No utwardzony piasek, no. No to się potem jeszcze ten teren fajnie wyrówna. Piaskiem oczywiście. Żeby to wyglądało na równym. No, kur.
Tak, dobra. Kurde. Będę musieć robić cięcia, bo będzie mi brakowało materiału. Tak już bywa. Tak. Nie wiem, co mówić. Hmm. Może to ja by w przyspieszonym tempie zrobił, ale wolałbym mówić. A teraz chwilowo nie wiem, co mówić. Hmm. Kolega miał być, ale no rozłączyło go chyba. No ma słaby net. Jak z nim na Skype'ie gadam, to wiecie, wywala go co chwilę. W grze to kurde co chwilę wchodzi, wychodzi, żeby to resetować czy coś. Ja nie wiem. No, coś mu się tam dzieje. Ale może będzie mieć szybszy net w przyszłości, czyli za tydzień, może dwa. No się zobaczy. No. A ja tu sobie pykam. Pyk, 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 pyk. Ciekawe, ile ludzi to będzie oglądało. Bo tamten odcinek robiłem, jeśli mi się dobrze zdaje, ja wczoraj. Przesyłałem go w nocy. Musiałem go rozdzielić, bo to wiecie. Nie wiem, że żaden koleś by nie oglądał trzydzieści osiemdziesiąt minutowego. Takiego zapowiedzi, no bez przesady. No to na party dwa rozdzieliłem. No ale dość dobre. I teraz mamy podstawę piramidy, jest. I teraz powinniśmy zrobić coś takiego. O, już słońce zachodzi. A, działa słońce, no. To dobrze. Tak, zapomniałem coś śmiesznego powiedzieć. Jak to budowałem, to poszłem sobie po piwo. Bo jeszcze mi zostało trochę. Tak minimalnie. Mocny full. Dobra. Inne piwo, ale nie o to chodzi. Piwo piłem. Dobra. My się tu budujemy. No ale tak to będzie za długo trwało. Ta budowla, żeby wam to pokazać wszystko. Nie wiem, zrobić cięcie albo coś. Bo w szybszym tempie to puszcza. Nie wiem, serio, naprawdę.
No chyba w szybszym tempie jakąś muzyczkę puszczę. No tak dojdziemy do tego końca, żeby nie było. Tak, piramida, no będzie mieć na przykład... Na przykład będzie mieć pajęczynę. No. Na przykład będzie się wolno poruszać. No albo nie wiem, no jeszcze się pomyśli. No kolega miał być i miał myśleć dokładnie. Miał fajny projekt, ale no nie, nie zdążył mi go powiedzieć jak ten. O. Kurde. Trzeba więcej ludzi ściągnąć na szybko chyba. Wejście, dobre. No to będę nagrywał w szybszym tempie. Znaczy nagrywał w szybszym tempie. Będę nagrywał, puszczę w, szybszy, w szybszym tempie, puszczę jakąś muzyczkę. Dobra. To cięcie.
No to widzicie, że skończyłem. Znaczy skończyłem. E, obudowa skończyłem. Środek jeszcze w ogóle nie tknięty, znaczy się nierozbudowany, nie, labirynt tam jakiś zrobię właściwie, nie wiem jeszcze. No z pułapkami w dole, z dziurami. Tak to z wysokości wygląda. Z dołu też to zajebiście wygląda, za chwilę wam pokażę. Nie wiem, czy mogę skakać, no, wody akurat nie ma. No, nie wiem. Nie skaczę, nie ryzykuję. To jednak je na samej górze. Nigdy nie wiadomo. Ale mam pełną zbroję, no to mogę skoczyć. No to skoczymy. Wii. Hmm. Żyłem dzięki zbroi. Ha. Wywalić. Założyć. Tak. I pokażę wam sztuczkę. No, tą sztuczkę chyba każdy już prawie wie. Wiecie, yy, tam pochodnia. Można podłożyć pod to, ale można tory podłożyć. No takie różne rzeczy. Nie wiem, czy to nawet nie, to nie. Takie, co jest jednolinijne, nawet chyba to chyba nie. No nie wiem akurat, co idzie jeszcze, ale tory na pewno idzie. Nie mam akurat torów. Nie. Dobra, no to no to Świeczką jedzie. Jedzie, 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 jedzie. Jak to leci. Hm. Dobra, nie? Tylko trzeba mieć pełną zbroję, żeby skoczyć. No tu na razie ciemno. Z dołu to też zajebiście wygląda. Tam to będzie korytarze i tak, rozświetlone oczywiście. Niektórych nie będzie rozświetlone, będzie, będzie takie wow. Nie wiem, czy się da tajne przejścia to jakieś zrobić, nie wiem, pokombinuję. Bo, bo na razie na tę chwilę kończę nagrywanie. No bo muszę pomyśleć nad pułapkami, bo nie jestem do końca pewny, jak to zrobić. Muszę się z kolegą dogadać, bo sam tego nie zrobię, no. Znaczy, mogę zrobić, ale to muszę po prostu pomyśleć. A na dzisiejszy dnie jestem zmęczony. Zresztą na to godzinę chyba robię. Zaoszczędziłem na te, na tym, że mogę kod wpisać. Wiecie, no. Ale po dzisiejszym dniu ryty jestem zmęczony. Praca i tak dalej. Dobra. Wiecie, no dwie świeczki, ale one nic nie dały. Nic, nic, nic nie dały. Znaczy, potworów nie ma, to się nie będę respić. Tu to jeszcze ułożę pod spodem chyba tym. Mm, to jest sand. Sandstone. Że takie coś. No i tu. Więc jeszcze tak. Dobra. Hmm. No mogło być nawet. Dwie ścianki. No, to by mogło być. No to się zrobi tak. Całą podłogę trzeba zrobić. No się zrobi korytarze, nie, do góry, na dół. Może w ziemię. No na pewno w ziemię jeszcze będzie jakieś poprowadzić drogę. Takie różne korytarze, że na środku. Nie wiem, czy widzicie, ale oświecę wam. I tak górę nie będziecie widzieć, ale oświetlę. Na środku gdzieś tutaj zrobię taki no sarkofag albo jakieś coś.
Że normalnie, no, będzie taka nagroda i tam będzie skrzynia, na tajnym kodzie specjalne takie coś. Że jeszcze nie wiem co, ale to będzie zajebiście wyglądać. No to na razie cięcie. Dla was to będzie cięcie, dla mnie to będzie cały dzień, a może nawet dwa. Mam czas po prostu.